No i witam, witam szanownych Państwa w 11 listopada, w Dzień Niepodległości. Życzę miłego świętowania. Mówię tak, że jakie państwo, takie święto. Francuzi w lipcu mają ciepełko, Amerykanie w lipcu, Rosjanie w jakimś maju 9 jakieś zwycięstwo wojny ojczyźnianej. No a my 11 listopada, także zimno, zimno, ale trzeba się radować, że tą niepodległość żeśmy wywalczyli kiedyś tam i teraz ją nadal mamy, mimo tego, że nic nie jest zawsze dane na wieki, bo teraz jakieś się tworzą takie dziwne rzeczy, że opowiadają o jakimś państwie europejskim, że opowiadają o jakimś Europejczyku jako obywatelu i narodowości. No nieciekawe to. Ja tam wiem jedno na chłopski rozum, że jest Niemiec, Szwed, Szwajcar, jest Anglik, jest Francuz, no i oni, jeszcze kilku, no i oni zawsze sobie rzepkę skrobią, mimo tego, że opowiadają głupoty. No i nie dajmy się nabrać na takie frazesy, bo to chodzi tylko o biznesy, biznesy, żeby sprzedać nam wiatraki, głupoty, zniewolić, żebyśmy mogli tak, jak oni chcą działać, bo po prostu są silniejsi ekonomicznie i o tym rządzą ci, którzy mają kasę. W domciu też tak jest, wiecie o tym. Kto ma pieniążki, żona albo mąż, no to rządzi, no to rządzi tak samo, jeżeli w Unii będziemy płacić dywidendy i inne rzeczy, no to oni nam podeślą marchewkę, a sami zjedzą kurczaczka. No to trzymajcie się.